Wszyscy wokół trąbią o tym, że nie można jeść białego pieczywa, bo gluten zabija. Ale czy rozumiesz, co dzieje się w Twoim organizmie, kiedy zjesz choćby kęs jednego z tych produktów? Fakty na temat pszenicy pokazują, że może ona nie tylko zaburzyć równowagę hormonalną i metabolizm, ale także może spowodować choroby serca, cukrzycę typu drugiego, Alzheimera, raka i wiele innych dolegliwości. Oto powody, dla których warto przestać ją jeść. Powód numer pierwszy. Pszenica powoduje glikację, czyli uszkodzenie komórek i zakłóca reakcję naszego ciała na cukier. Przyspiesza tycie i szybciej się starzejemy. Powód numer 2. Pszenica zawiera gluten i inne szkodliwe związki. Gluten to substancja, która nadaje wypiekom puszystość, miękkość i elastyczność. Jest jednym z najbardziej szkodliwych dla zdrowia białek, a to dlatego, że zawiera dwie zabójcze dla człowieka składniki – gliadynę i aglutyninę. Trzecim powodem, dla którego pszenica nie jest do końca zdrowa, to to, że zawiera substancje antyodżywcze, które mogą powodować u wielu ludzi poważne dolegliwości. Jedną z tych substancji są fityniany, które blokują wchłanianie wielu cennych minerałów, jak cynk, żelazo, mangan i wapń. Gluten zwiększa także przepuszczalność jelit, co prowadzi do przedostawania się szkodliwych substancji do krwioobiegu.
A w opisie rolki znajdziesz jeszcze więcej informacji.